Ci młodzi ludzie, Gen Z, dla nich praca nie jest priorytetem jak dla naszego pokolenia boomersów. Oni mają inne ważniejsze rzeczy, oni niechętnie zostają po godzinach.
No ale proszę pana, za co te 6 tysięcy? Oni nie wyceniają siebie na podstawie tego, co potrafią, tylko tego, co potrzebują, co chcą dostać. To jest wycena życzeniowa.
To nie jest tak, że każdy jest roszczeniowy z tych młodych.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Scramble. W Polsce ludzie tracą chęć do pracy. Ludziom się nie chce pracować, dlatego że, słuchajcie, raport Gallupa z 2024 roku pokazuje przerażające fakty. 21 pracowników na świecie deklaruje wysokie zaangażowanie w pracę. Tylko 21%. Wiecie, ile w Polsce? 8%. 8% w Polsce pracowników deklaruje zaangażowanie w pracę. Cała reszta ma tą robotę w nie powiem czym, w 4 literach i robi to tylko po to, żeby dostać wynagrodzenie miesięczne i zupełnie się nie angażować. Oczywiście psychologowie tutaj zaraz rozkładają to na czynniki pierwsze. Kryzys wynika z przemęczenia, braku sensu, przeciążenia obowiązkami, słabej komunikacji, bla, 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 bla. Menedżerowie sami są wypaleni, nie potrafią motywować zespołu, bla. Jak zawsze, wiecie, wytłumaczeń jest bardzo dużo. Jak myślicie, wy jako przedsiębiorcy, co motywuje ludzi dzisiaj do pracy? O, trudny temat. Gosiu, dawaj.
Bardzo trudny temat. Żeby móc kogoś zmotywować z podwładnych czy pracowników w biznesie, to samemu trzeba być zmotywowanym. Pewnie wiele rzeczy na to wpływa. Nie wiem, jakaś jasna komunikacja w biznesie, jeśli pracujemy w roli menadżera, lidera. Na pewno jest tu pole do popisu dla HR-u, bo jest coś takiego, że pracownika nie mamy, zanim odejdzie, bo on jeszcze jest w tej firmie, ale niewiele robi.
Tak.
Mhm.
Więc myślę, że tutaj jest dużo takich czynników, które wpływają na to, że na przykład nie czujemy bezpieczeństwa, a jak nie mamy zapewnionych tych podstawowych potrzeb życiowych, no to trudno, żebyśmy angażowali się w pracę, tak?
Mhm.
Mam tu na myśli takie bezpieczeństwo spowodowane sytuacją w kraju, na świecie, za sąsiednią granicą. Więc no myślę, że to są takie główne powody. Pewnie też większości ludzi nie motywują pieniądze na dłuższą metę. Zmotywują na kilka miesięcy, a potem znowu trzeba kolejnych bodźców. Pewnie jakieś jednorazowe akcje organizowane przez firmę też niewiele dają, jakaś integracja to też podziała na krótką metę. Więc no, dużo jest do zrobienia w tym temacie.
Okej.
Myślę, że kwestia docenienia po prostu pracownika, nadania mu sensu tego, co robi i pokazania tego, że to, co on przygotowuje, jest wartościowe. Kiedy on widzi, że to ma sens i kiedy widzi, że to jest coś, w czym on się realizuje, no to myślę, że te pieniądze nie będą tu faktycznie tym czynnikiem, tylko że on znalazł swój azyl rzeczy, które naprawdę czuje, że staje się ekspertem, że wszyscy mówią, ej, naprawdę robisz dobrą robotę i dla niego to jest w porządku. Kiedyś w ogóle tak, nie wiem, czy to jest prawda, gdzieś może, gdzieś tam zasłyszane w jakichś tam książkach historycznych, że Napoleon do jakiegoś generała powiedział, że patrz, wspaniała rzecz, pochwaliłem ich, a oni idą za mnie umierać. I to trochę tak na tej deseni, w tą deseń uderza, że
Masz rację, ale młodzi ludzie mają odwagę powiedzieć, że nie widzą w jakiejś pracy sensu.
tak.
A nasze pokolenie cieszyło się, że w ogóle ma robotę.
Mhm.
I tak się robiło, bo zawsze tak było. A teraz ci młodzi ludzie, Gen Z, to dla nich praca nie jest priorytetem jak dla naszego pokolenia boomersów. Oni mają inne ważniejsze rzeczy, oni niechętnie zostają po godzinach.
No i chcą żyć. Oni mają poczucie, że jest mnóstwo innych rzeczy do zobaczenia, do spróbowania, typu futraki, <laughs> niż siedzenie.
No bo słuchajcie, jeżeli kwota jest bardzo podobna w danej branży u różnych pracodawców, no to te różnice pokoleniowe będą znaczące, bo teraz jeżeli słyszymy o czymś takim, że młode pokolenie wchodzi na rynek pracy i będzie zmieniało zawód około 16 razy w ciągu całego życia, a nam się mówiło trochę coś zupełnie innego. Jeszcze to wykształcenie podstawowe, które mówiło o tym, że dobrze, studia już wybierzesz kierunek i pójdziesz trochę dalej, to już tą specjalizację wybierzesz. No i teraz ograniczona ilość zawodów. Teraz jest ich dużo więcej, chociaż część zniknęła. No pytanie, czy... No trudno jest, na pewno inaczej motywuje się tego współpracownika, a tego rzeczywistego pracownika. Ja takich bezpośrednich przełożeń miałem kilka i teraz częściej pracując z pracownikami przedział wiekowy 20-25, no zdecydowanie z dnia na dzień taka łatwość w nawet rozstaniu się z tym pracodawcą.
Mhm.
Przegląd tego, co się dzieje na rynku, to poszukiwanie nadal, więc tutaj myślę, że jest dużo więcej specjalistów, którzy mogliby się na ten temat bardziej fachowo wypowiedzieć. My teraz pracujemy w jeszcze trudniejszym układzie, bo pracujemy z przedsiębiorcami, którzy dołączają do nas jako dyrektorzy do klubu, otwierają powiaty i to nie jest tak, że wiesz, nie wydasz dyspozycji, jednocześnie nie rozliczysz tak do końca z tego 1 do 1 z tej funkcji, bo oni prowadzą swój biznes, robią to part-time, gdzieś w wolnym czasie dodatkowo. No i spotkaliśmy się z takim odbiorem, ja się spotykam bardzo często, że nawet jak czegoś oczekuję czy wymagam, to jest jednak kontra na zasadzie odbieram to trochę jako pewien rodzaj nacisku na mnie, tak? I teraz jak zmotywować? No tak jak powiedzieliśmy, słuchajcie, nie zawsze te pieniądze będą głównym motywatorem. Właśnie ta przynależność, może ten szacunek, Nie wiem, ja trochę się czuję, nie ukrywam, zagubiony teraz w tym świecie, gdzie balansowałem pomiędzy takim małym prywatnym biznesem, potem nieco większym, teraz te zależności są zupełnie inne i też bardzo ostrożnie trzeba dobierać słowa, działania, wiesz, bo odstraszysz albo przyciągniesz. Kurczę, no taki <laughs> wymagający temat.
Słuchajcie, tak was, jak was tak słucham, to tak cały czas staram się analizować tą sytuację i tak słyszę z waszych ust z jednej strony, że pieniądze nie motywują ludzi, bo to wartość pracy jakby motywuje, tak? Z drugiej strony słyszę, że no, ludzie mają łatwość, żeby zmieniać pracę, żeby, no bo jak pieniądze są porównywalne, to sobie przeskakują gdzieś, gdzie jest może trochę więcej tej kasy i jakby i tak jakby sam staram się analizować tą sytuację i ja jestem wielkim fanem antropologii. Zawsze staram się odnosić różnego rodzaju sytuacje społeczne do czasów dawnych w antropologii. Jak miałeś czasy kamienia łupanego i chłop wychodził, mówiąc w dużym skrócie oczywiście myślałem, chłop wychodził z jaskini, żeby iść zapolować na mamuta, no to po pierwsze nikt mu nie dawał gwarancji, że on tego mamuta upoluje. Nikt też nie dawał mu gwarancji bezpieczeństwa, że on przeżyje to polowanie. Ale mimo wszystko szedł. No i nie szedł tak, a no może złapie, może nie złapie. Zobacz, co Bóg da, nie? Tylko szedł, żeby właśnie był w pełni zaangażowany, tak?
Twarda motywacja. Mhm.
Był w pełni zaangażowany i nie patrzył na to, czy on przeżyje, czy nie przeżyje. Nie patrzył na to, czy mu się uda, czy mu się nie uda, tylko był w pełni zaangażowany. Dlaczego? Dlatego, że wiedział, że jak nie dostarczy tego mamuta, to jego rodzina zginie z głodu po prostu, nie? Czyli jakby taka twarda motywacja na zasadzie. I mówisz o tym naszym baby boomerstwie, nie? Że jakby my też robiliśmy to, żeby nasze rodziny miały lepiej, żeby nasze dzieci miały lepiej, żeby w ogóle zarobić, nie? Dzisiejsze to młode pokolenie, mam wrażenie, że jest wychowywane inaczej. Przede wszystkim w tej właśnie stabilizacji, którą my im daliśmy, więc oni nie mają tego poczucia, że jak ja nie przyniosę tego mamuta do domu, to umrzemy z głodu, bo będzie mama i tata, którzy dadzą mi tego mamuta, jak będę go potrzebował. I jakby widzę w ogóle taki ogromny shifting na rynku, mówiąc po polsku, przesunięcie. Dlatego, że kiedyś, jak ja teraz prowadzę spotkania rekrutacyjne i słyszę, że młody człowiek przychodzi, on jest po studiach albo jeszcze na 5. roku. Pytam, jakie ma doświadczenie? No nie mam żadnego. Okej, no to jakie ma oczekiwania finansowe? No chciałbym 6 tysięcy. I wiecie, ja tak zachodzę w głowę i próbuję, naprawdę próbuję zrozumieć to pokolenie. I jakby jak zderzam to ze swoim sposobem myślenia, jak ja byłem młody, to twoją wartość na rynku wyznaczało to, co potrafisz, to, jakie masz doświadczenie, to, jakie znasz języki, jakie zbudowałeś kursy, jaką dasz wartość organizacji. No i wtedy wiadomo było, że młody junior no nie ma takiej wartości jak ktoś z 5-6-letnim doświadczeniem.
Mhm.
To były prawa tak jak na rynku, to były prawa rynkowe, tak? Czyli im więcej dajesz, tym więcej dostajesz, prawda? Wartość za pieniądze. Proste, prawda? I to było jakby policzalne, my to rozumieliśmy, my jako boomerzy to rozumieliśmy, tak? Że masz większe, więc była motywacja, chcę więcej, chcę zdobywać doświadczenie, chcę się uczyć, chcę kursować, chcę poznawać języki, jeździć po świecie, zdobywać to doświadczenie. Dzisiaj młodzi ludzie nie tak wyznaczają wartość. Ja słyszę, no ale proszę pana, za co te 6 tysięcy? Przecież pan nic nie potrafi. To ja muszę włożyć teraz mojego lidera, menedżera, żeby to pana nauczył tego wszystkiego. Proszę pana, dlatego, że po pierwsze to inni na rynku tyle płacą, po drugie ja muszę kupić mieszkanie, muszę się utrzymać, muszę zapłacić za jedzenie. Oni nie wyceniają siebie na podstawie tego, co potrafią, tylko tego, co potrzebują, co chcą dostać.
Mhm.
To jest wycena życzeniowa, a nie jest wycena wartości. To tak jak kiedyś mieliście produkty, nie? I nie wiem, wyprodukowałeś, kurczę, statek. Kosztowało cię to 1 000 000 złotych, bo stal, bo praca spawaczy, bo generalnie to kosztowało. Doliczałeś marżę, za tyle sprzedawałeś 1 200 000. Dzisiaj iPhone w produkcji podobno chińskiej kosztuje nawet $100 spokojnie, a sprzedawany jest za 1000. Dlaczego? Bo dzisiaj nie wyceniasz produktów na podstawie tego, jaki jest koszt wytworzenia. Wyceniasz na podstawie tego, jaka jest potrzeba konsumenta. Nie? Więc jakby spokojnie sprawdzasz jego próg bólu, jest w stanie zapłacić $1000 za iPhone'a, to zapłaci 1000.
No tak.
I tak samo mam wrażenie, że młodzi ludzie dzisiaj podchodzą do tego, że
Tak, luźno komentując to, co powiedziałeś teraz tą rozmowę, to słyszałem taki dowcip, który jest autentyczny. Mówi o tym, że podczas takiej rozmowy z pracownikiem, to czego pan oczekuje? No 6 tysięcy, sekretarki i samochodu firmowego klasy premium. No okej, ma pan to. Pan żartuje. Nie, to pan zaczął.
Ale ja stanę w obronie młodych. A co tam?
dawaj.
Rozmawiam z nimi i rozumiem jak gdyby to, że oni oglądając te rzeczy na Instagramie, na YouTubach, na różnych rzeczy.
Bingo. Bingo.
Ale poczekajcie.
Mhm.
Oni to się naoglądali i mnie się należy. Ale tu stanę w ich obronie, ponieważ nie zawsze tak to działa. Ponieważ ja rozmawiając z nimi widzę, że oni rozumieją, że tak to nie działa. I on mówi, kurczę, nie jestem pewien, co jeszcze naprawdę chcę w życiu robić. Ja jestem gotów pójść, uwaga, za free do pracy, nawet wolontariacko, żeby się przekonać, czy to jest dla mnie. Jestem w stanie pójść miesiąc, 2, 3 miesiące porobić i oni sami to mówią do mnie, że jestem w stanie poświęcić ten czas, żeby się przekonać, czy jestem gotów do tej pracy, żeby ją wykonywać tak, żebym ja czuł, że to jest dla mnie spoko, że to jest dla mnie fajne. I to nie jest tak, że każdy jest roszczeniowy z tych młodych, bo ja rozumiem, że to tak trochę te media wpływają, ale faktycznie jest ta iskra w nich taka, że nie wszyscy tak myślą i chcą jednak może zobaczyć się na tym rynku, spróbować się, dużo myśli, oj, to bardzo dużo, to jest kierunek akurat nie twoją stronę, o tym, żeby jednak prowadzić te działalności. To jest grupa ludzi, grupa dzieciaków, którzy jest tak świadoma tego, że oni nie chcą mieć żadnego szefa nad sobą, tylko chcą być sami sobie szefem, że są gotowi Nawet robić, tak jak tutaj Tomku wspomniałeś, w jakimś tam czasie wolnym dla siebie coś wykonywać, jakąś tutaj fuszkę zrobić, może jakaś tam dodatkowa robota, stąd te serwisy typu Fiverr, typu te wszystkie takie dla freelancerów, one mega puchną, bo tak naprawdę coraz większa grupa tych dzieciaków tam wchodzi i próbuje. I młodzi są mega zaangażowani na to, żeby wykonywać takie proste działania. Ja byłem pod mega wrażeniem i zawsze to będę opowiadał o chłopaku 16-latku, który stwierdził, że on będzie próbował zarabiać na siebie w ten sposób, nie dropshippingiem jakimś, tylko że on ściągał sznurówki z Temu, skupował sobie, nie był pośrednikiem dropshippingowym, tylko on je sobie magazynował u siebie w pokoju.
Mhm.
I on przez TikToka sobie różne wiązania robił, różne kolory i razy 10 to sprzedawał.
Super.
I on naprawdę zaczął fajne pieniądze zarabiać. Mnóstwo słyszę historii dzieciaków, które mają mega głowę do takich własnych inicjatyw.
Bo jesteś bliżej tego, bo edukujesz i masz z nimi interakcję. Natomiast pytanie, jaka to jest skala, bo nie generalizujmy, ale ciekaw jestem, jak to się przekłada na ten biznesowy dom, gdzie jest przedsiębiorczość, gdzie jest ta edukacja, gdzie rodzice prowadzą biznes, a tam, gdzie jest ten dom taki etatowy, gdzie tych wzorców nie dostajesz.
Mhm.
Czy tak bardzo, wiesz, ten głód, bo to warto też zbadać, tak?
Moja próbka, tak, moja próbka niestety nie odda jakby prawidłowego obrazu tego rynku, ponieważ z tymi osobami, które czułem, że faktycznie są takie mega, mają ten bakcyl tej przedsiębiorczości, tam nie było żadnej przedsiębiorczości w domu.
To się aż lepiej rozmawia, tak?
Tam nie było żadnej rozmowy o pieniądzach w domu.
A, okej, nie było. Mhm.
Oni po prostu sami czuli, że muszą coś zrobić ze swoim życiem. I to mi się wydaje, że to jest taka też i wewnętrzny taki charakter trochę, że oni chcą przejść do przodu, mają tą swoją, ten głód tej wiedzy, ten głód tego...
Ja nie ukrywam, wcinam się trochę w to, co mówisz, ale Małgosia to wie, bo rozmawialiśmy wielokrotnie, bo ja zauważam takie osoby. Dziewczyna, która ma 13 lat i sprzedaje rzeczy na portalach, gdzieś sobie zarabia, najpierw rodzice pomogli. Chciałbym wyszukiwać też ogólnopolskość tego typu aktywności biznesowych młodzieży i pokazać je dorosłym. Odwrotnie, wesprzeć je, bo teraz nawet na spotkaniach tych stacjonarnych, słuchajcie, zaproszenie najpierw młodych ludzi, którzy jeszcze się uczą, żeby mieli kontakt z tymi przedsiębiorcami, którzy mówią otwarcie o biznesie, nawet chociażby, nie wiem, podtrzymać roll-up, czy uruchomić prezentację na komputerze, żeby oni byli obecni w tym wszystkim, żeby dać im dostęp właśnie między innymi w ten sposób, tak?
Tak. Wiecie, co jest najlepsze, najgorsze, nie wiem jak zwał, tak zwał, że często rodzice o tym nie wiedzą, co oni robią, w jaki sposób oni zarabiają pieniądze. Oni faktycznie tu robią, tu dropshippingiem. Ja Moich synów non-stop zachęcam do tych prac. Oni wykonują ze mną, jeżeli mam jakieś ankiety do wypełnienia, no to ja im to daję, ja im normalnie za to płacę. Oni, ja to często powtarzam, u mnie nie ma kieszonkowego, u mnie nie ma zarabiania tak za to, że jest i że się uśmiechnie.
Mhm.
On musi popracować, żeby zarobić i oni dostają odsetki od oszczędności u mnie. Czyli to, co uzbierają przez dany miesiąc, tu dostanie stówkę od babci na urodziny, tu u mnie zarobi, zbierają później, kumulują to, agregują, ile mają tych pieniędzy, ja im wypłacam odsetki. Jeżeli te pieniądze rosną, nie wydają tych pieniędzy, odsetki rosną razem z nimi, czyli te pieniądze pokazują im, że warto było, że można było faktycznie coraz więcej tych pieniędzy zarabiać. I to jest metoda tak naprawdę na pokazanie młodym, pieniądze nie rosną na drzewie, pieniądze nie wychodzą ci ze ściany, trzeba niestety ostro jechać z robotą, żeby to zarobić.
Czyli to nieprawda, że pieniądze pochodzą z tego urządzenia na ścianie i tam się pin wciska, tak?
Tak. Tak.
Okej.
Słuchajcie, fenomenalnie, że to mówicie, bo absolutnie się zgadzam. Nie możemy generalizować w żadną ze stron. Ani to nie jest tak, że to jest jakiś młodzi, to są roszczeniowi, źli, niedobrzy, ani z drugiej strony nie jest tak, że wszyscy są kreatywni. Na pewno jest tak, że będą perełki. I te perełki trzeba agregować, trzeba je akcelerować, sprawiać, żeby rosły, żeby budowały przyszłość przedsiębiorczości w Polsce. No i tak naprawdę no ja też to robię, tak? Ty to robisz, my to robimy wszyscy, żeby właśnie edukować rynek, żeby działać w dużej mierze pro publico bono, żeby ta przedsiębiorczość w Polsce rosła.